I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, ja jestem Szósty i dziś krótko pogadamy o dacie pojawienia się legendarnych Pokemonów, ponieważ takową już znamy i zaraz wszystko wam powiem co, jak, gdzie i kiedy. Jednak zanim to, to co robicie szósteczki pod ostatnimi materiałami, po prostu kosmos. Ponownie przekroczyliście próg dwóch i pół tysiąca łapek w górę w niecały dzień. Układ był taki, że jeżeli przekroczycie tysiąc sto jedenaście łapek w górę, to pojawi się kolejny odcinek taki, jaki sobie zażyczycie. Jak na razie wygrywa odcinek jak złapać Gengara i myślę, że pojawi się jutro. Chociaż jeżeli tutaj szybko dobijecie dużo łapek, to pojawi się nawet dzisiaj o dwudziestej piętnaście. Co wy na to? Mam nadzieję, że taki film wam się podoba, także zostawiajcie łapkę w górę i zapraszam do oglądania.
Ain't got time to lay low. Your knees are bending.
Legendarne Pokemony w grze. Od kiedy? Od trzydziestego listopada. I o co w ogóle chodzi? Firma Niantic, czyli odpowiedzialna za Pokémon GO, postanowiła nawiązać współpracę z wielkimi firmami. I jeżeli jakaś firma wpłaci do nich trzy tysiące euro, to dostaje tak zwany pakiet uczestnictwa. Na czym to polega? Na czym, tym, czym w ogóle jest ten pakiet, może zapytacie. E, polega to na tym, że dana firma może w każdej chwili zrespić obok swojej, obok swojej placówki, czyli, e, obok miejsca, w którym się znajduje, legendarnego Pokemona. Brzmi kosmicznie, co nie? Bardzo możliwe jest, że skorzystają z tego takie firmy jak na przykład K F C, Subway, McDonald's i tak dalej, żeby przyciągnąć do siebie masę ludzi, którzy przy okazji kupią sobie na przykład jakąś kanapkę czy coś. I dzięki temu bardzo dużo osób kupi sobie coś tam i obroty firmy dzięki temu znacznie się zwiększą. Dodatkowo firmy dostaną swoje pokestopy i tak dalej, ale nas to troszeczkę mniej interesuje. Fakt legendarnych Pokemonów to jest najważniejsze.
Bending, so it's
Więc, tak jak powiedziałem, będą one respione o danej godzinie i czasie i tak dalej, którą wyznaczy sobie jakaś tam dana firma, która zapłaciła te trzy tysiące do Niantic i ma opcję zrespienia Pokemonów. Nawet nie jestem sobie w stanie wyobrazić, ile ludzi się tam wtedy znajdzie, ile ludzi przyjdzie. Jest to po prostu niesamowite. Nas to chyba niestety ominie, ponieważ ta cała akcja z legendarnymi Pokemon-, Pokemonami będzie się działa, oczywiście. Niestety tylko i wyłącznie we Francji. Ale może wtedy się tam wybiorę i nagram dla was jakąś relację? To jest jakiś pomysł. Jakie legendy będą dostępne? Mew, Mewtwo, Moltres, Zapdos. A jeżeli chodzi o Ditto, to podobno ma być specjalnie dla niego stworzony jakiś easter egg, czyli zagadka, dzięki której będziemy mogli go zdobyć, lub na przykład jajko, które będziemy mogli zdobyć z Pokestopu jakiejś firmy. Jeżeli chcecie o tym osobny materiał, to dajcie znać. Ogólnie rzecz biorąc, według mnie wydaje się to mega ciekawa opcja prezentacji legend, ale pomyślcie, ile osób się tam zbierze naraz. Kurde, no po prostu masakra. Niestety minusem dla nas, Polaków, jest to, że przez najbliższy okres takie coś na pewno nie będzie dostępne w Polsce, No ale cóż, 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 nic z tym niestety nie zrobimy. Ale taki wyjazd do Francji i nagranie tego odcinka, myślę, że to jest naprawdę ciekawe i będę musiał to dokładnie przemyśleć. Pamiętajcie, że, że jeżeli zostawicie dużo łapek w górę pod tym materiałem jak najszybciej, to dzisiaj o dwudziestej piętnaście wjeżdża dla was jak złapać Gengara, także dajcie czadu i mam nadzieję, że taki krótki, informacyjny odcinek o legendach się wam spodobał, bo myślę, że po prostu warto wiedzieć, że one już będą, tak, już od trzydziestego listopada, także może, może nawet wy pojedziecie do Francji. Tymczasem trzymajcie się, cześć!
Już unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.